Pozdrawiam Maniuś z Kotliny Kłodzkiej. Nie, to jest, co to jest? Międzylesie? Międzygórze. Z Międzygórza pozdrawiam. Czyli z tak zwanej Szwajcarii Kłodzkiej. Bardzo fajny hotelik. Na skarpie. Bardzo fajny. Jest pierwsze piętro. A tu się idzie na drugie piętro. Bardzo fajny hotelik. To jest pokoik na poddaszu. <clears throat> Wygodne łóżko. Jest klima, więc to nie ma znaczenia, że to jest poddasze. No jedyne, czego nie lubię, to że nie ma kabiny, tylko jest wanna. Widok na parking Biedronki. A tam jest rynek. A my zaraz będziemy jechać tam. W góry. Zupełnie przypadkiem trafiłem do Ząbkowic. Na rynek. Bardzo fajny hotel. Bardzo fajny. Zobaczymy, jakie będzie śniadanie. Zobaczymy, jaki widok. Q J stoi. No, za godzinę ma Łukasz dojechać. Będziemy Kotlinę zwiedzać. Bardzo fajny hotelik.